Uwierzcie, kochani, najlepszym lekiem na adeno dla gołębi, jak otwierasz, karmnik jest pusty. Tylko to, co tam, gdzie karmnik stał. No witam ponownie, panie i panowie. Zbierałem się nagrać coś, bo jest też i ku temu temat, ale to nie było chęci, to nie było czasu, to głowa nie taka. Także tutaj ostatnio co nagrywałem ten filmik, to miałem wam nagrać co na wiosce. Też pukostwo tam. A na wioskę zajeżdżam, a tu o. Niby ten sam projektant, niby ten sam wykonawca. Inne miejsce, a prawie tak samo. Dobrze jest nad wodą, jak jest pogoda. Tej pogody mieliśmy 2 dni upalnej i koniec. Teraz mamy przez tydzień deszcze. Nie wiadomo co jeszcze. Także jakby było ciepło, to tu można sobie pocudować. To jest tylko skrawek jeziora. Łącznie jest 200 hektarów, końca nie widać. Można popływać kajakami, łódkami. Nie trzeba wypożyczać, bo są swoje. A na wiosce, jak ja to nazywam, nie wiem, kiedy będę następny film wrzucał. Bo tu nagrałem, ale może i ładnie, ale nie będę wrzucał, bo to trochę za prywatnie, za dużo prywatności. Kiedy jak będę nagrywał, to dołączę. Przyjeżdżam. To liczy 30 sztuk już tu było. Takiego szpukostwa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć. To było ich 30 już chyba.
Jak to Wicia mówił, a wokoło nikogo sieńko nie ma. Jak będę nagrywał kiedyś, dołączę taką wstawkę. Jak to bez dozoru. Jezioro blisko, wydra. Myślałem, że kot. Prawdopodobnie wydra chyba. Cholera wie, no. Zobaczę. Przywiozę z domu łapkę. To będzie widać. Też może nagram wstawkę i z 30 sztuk. I jeszcze tu w czwartek moja była, było wszystko w porządku. Wczoraj podobnie jeszcze oni były. Ja tu przyjechałem wczoraj późno, zamknąłem, żeby wam pokazać, a tu już nie ma co pokazywać. Niby żadna strata, ale zobaczcie, jakie są przypadki. Także miejcie się, kochani, miejcie się na baczności, bo licho nie śpi. Licho nie śpi. Jakie to licho, to będzie widać, bo już tu wszystkie co brało i kury, i nie kury, kury wszystkie są. To nie wiem, co to było. To nie kuna. Kuna by kury załatwiła. Może wydra. Wydra rzeczna. Bo kot też by wziął 3 i pewnie by wystarczyło. A to coś. 30 tylko tyle. Dobra. Kiedyś może wrzucę. Nie wiem, kiedy będę nagrywał. Ale to nic. Ale to nic. To tylko szpukostwo. Bociany niebieskie znieśli następne jajeczka. Jedne też zabrałem pod oni razem podkładane było tamto pod ciemne. O, a tu resztę tak niby coś kombinują, ale to tam ciemne to co kojarzyłem, zawiozłem na wioskę. Dzisiaj moja pojechała, zawiozła. Tam zostały tylko 6 te sztuk, teraz to razem niech będą i tamte zamknięte może sparzę, bo tu co puszczę, to zaraz do samca lazą Budapeszki młody wsio. Te same tutaj już też już prawie są ku sobie, ale o młodych chyba trzeba zapomnieć. Tutaj derierki czarne na Na jajeczkach. Będą młode. No i tutaj chcę pokazać. Nie wiem, co to będzie. Ale to czekaj, pokażemy trochę inaczej. Chodź, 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 robaku, chodź, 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 chodź. O, choroba, choroba, chodź. O, cicho, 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 cicho. Cicho, cicho. O, to. Nie wiem, co to będzie, samiczka czy samiec. Ale mówię, majtałem tymi jajkami i zacząłem przekładać. Oni zaczęli schodzić. I pewnie wyrzuciłem bociana. Pewnie wyrzuciłem bociana. A ciemnego <laughs> zostawiłem. <laughs> Już miałem ciemnych nie ciągnąć, a tu chyba ciemny został u Budapesztów. To nic. No i tutaj, drodzy panie i panowie, nie chcę, nie będę już, nie chcę łapciatego białego. Ja go wezmę na światło. Zobaczcie, jaki piękny masłowy wyszedł. Chodź, chodź. O tutaj, o chociaż, no, pokaż się. Jaki piękny masłowy. Także to nie jest to takie coś gdzieś. Głupia to maść nie wychodzi. Także, ale ciemny masłowy. Ale niby gniazdo coś tu kombinują, robią, ale nie wiem, czy zniosą następne jajka w tym roku. Także chciałem pokazać te maluchy. Fajne, taki jakby ciągnął, to nie trzeba białego samca szukać, tylko niech takie ciągną. Piękny kolor. Czego chcąc. To jest piękne. Także to tylko tyle, co chciałem pokazać. Nie będę tu długo przedłużał, bo tu nie ma co. Nie ma co, wszystko tak jak było, tak i jest. Czekajcie, ja go wsadzę. Wsadzę tu z powrotem.
Jezu. Pobij jajko. Podłożyłem, teraz zapisałem od kogo, piszę jajka. Od bocianów niebieskich teraz podłożyłem jedne, żeby ich nie męczyć i pewne, że wyhodują. Bociany swego małego już wyrzucili na podłogę, a murzyny te ciemne trzymają w gnieździe. Dobra. Dobra. Nie będę przedłużał, bo ostatnio ktoś tam pisał. Ja tam nie mam głowy do pamięci, zawsze nie biorę. Dobra, tylko za długo, dobra, już nie będę przedłużał. Zaraz pogonię jeszcze trochę. A spauzuję, o i pogonię. Zobaczcie, jak te, wziąłem tylko szmatę, jak te ozdobne kaleki latają. Taką chorągiewkę tam ma taka. Ja tu ich nie będę męczył, nie będę ganiał, oni nie ganiane niby. Tak, żeby tu tego. A tu gorąco, duszno. To tak, żeby ich poganiał tak po trochu. To i newki by latały, i to wszystko by latało. A tak, to co lata, tylko to co latało. <laughs> O. A tutaj reszta to <laughs> wszystko to, co na giełdzie kupił. Proszę. O. Wszystko to, co na giełdzie kupił. A to, co było swoje, to i lata. <laughs> Może to w nerwację wprowadzić. Dlatego to tak na razie, <laughs> na razie niech tak będzie, no, niech tak o. Ale o, te jak latają, to jastrząb w nich przypyli. Przypyli i zaraz tego, a te co siedzą, to ich tam prędko jastrząb nie będzie brał. Tych jastrząb to bardzo nie chce brać. No i wszystko kalectwo ozdobne, to fajne, <laughs> fajne takie. Tak, a tam właśnie, bez dozoru, bez niczego. Niby cacy już tam sporo, zaraz by też 30 latało, już to moja mówi, to i więcej żrą jak kury. No a na drugi dzień się okazało, dobra, tu już słowo ciałem się stało. Już teraz spokój. O. No dobra, trzymajcie się.